Witajcie moi kochani, jest, <laughs> jest, ja jestem Jokerowy Junior, a to...
Witajcie. Minecraftowy dwa.
I my razem nagramy pierwszy odcinek Pyknijmy w Minecraft i luz. Jest proces <laughs> do uwagi. Dobra.
Robimy nowy świat.
Jak go nazwiemy, powiedz.
Nie wiem. Obojętnie.
Wiem. Pyknijmy w Minecraft i luz.
Minecraft.
Pyknijmy w Minecraft i luz, nie?
Mm.
Ja... No, okej. Okay.
No, przestań.
Zabawa! <laughs>
Jokerowy Junior, bo zaraz jak cię palnę. <laughs>
Strollowałem go. Tak się bawiłem.
Sam.
Tu, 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 tu. Jak myślisz, gdzie się zgenerujemy?
Mm. Nie wiem, w lesie. Nie.
Ty teraz to zaliczyłeś faila.
<laughs>
Owce, owce, owce. Pierwsze co zrobić? Zabić czarną owcę. Nie wiem, tak sobie wybrałem, bo tak się wyróżnia. Niech murzyn, niech murzyna te małe, słodkie owieczki nie będą miały w swojej grupie. Wiem, jak to jest, uwierz, w mojej klasie to jest taki jeden.
Krasny.
Nie, nie krasny, krasny nie.
No dobra, nie mówmy o tym, bo widzowie się zdenerwują.
Taki, taki jeden, taki jeden na R, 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 R. Jak...
Dziś, dziś ja nie gram, bo dziś nie mogłem, więc przyszedłem.
A to ty nagrywasz filmiki? E, sorry, nie mogę tak skierować myszką na niego, nie. Chyba że kamerką, ale tego nie zrobię. U, u, u.
Bo ja dziś przyszedłem.
Ła, teraz to ja faila zaliczyłem.
Bo ja teraz przyszłem do mojego kolegi, bo dziś nie mogę grać.
To ja, to ja. Haha.
<laughs>
Chwalę się, chwalę się, to ja, to ja, to ja, to ja, to ja, to ja, to ja.
No graj to!
O nie, jestem...
Już właśnie minutę <laughs> wyszłem.
E, jestem Steve'em, jestem Steve'em, nie, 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 nie. Nie! <laughs> Sorry. Obiecuję, że w następnym odcinku będę miał skina. I spróbuję się zaprosić naszego Minecraftowego jeszcze raz.
No. Dziś tylko nagrywamy pięć minut.
Tylko pięć minut?
No.
Wow, to ty sobie ty pobyt u mnie przedłużysz. No wiem, wiem, wiem.
Jeszcze zostaną trzy minuty, dwie minuty.
Pierwsze co zrobić? Lepiankę!
Kurde.
<laughs> Teraz, teraz to myślałeś, że...
Teraz jeszcze dwie, teraz jeszcze dwie minuty zostały, drodzy państwo.
O lol, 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 lol.
O, lol, lol, lol.
Sorry Hero, ja tu nic nie mówię.
Nie no, żarty, Herobrine nie istnieje. A jakby co, uwaga, bo po moich dość...
No i... Nie, bo ty nie masz moda.
No nie mam moda, a chyba bez modów to nie istnieje.
Ale...
Ale i tak się boję.
I, istnieje. Bo u mojego brata naprawdę tak było. Włączyłem ten serwer, a tutaj Herobrine mnie zaatakował bez modu.
Ale serwer multiplayer?
No.
A, to pewnie ktoś się strollował, wziął skina Steve'a i dolepił se białe oczęta.
Ale nie, to y, też na normalnym u Aliana. Bo Alian miał taki, taki normalny, wiesz, serwer.
No tak, strollowałem sam siebie.
Eee!
Widziałeś to.
No to jeszcze została nam minuta. Przepraszamy was, że tak y, krótko, ale to tak musiało, musiało trwać. Mogliśmy wcześniej przyjść.
Dobra. Lepianka prowizor.
<laughs>
No znowu! No ja się trolluję. A ten się ryje nie wiadomo z czego. Sorry za wrażenia. Gdybym mógł, to bym tu stawił krakra, ale nie jestem tak, nie jestem tak dobry w, dobry w edytorze filmów, że umiem.
trzydzieści sekund zostało. Jeszcze trzydzieści minut. <laughs> Nie.
Nie, to, to wiesz, taki jakby ten...
Jeszcze minutę zrobimy. Do
Nie, to, to ten jak to trailer, nie? Bo y, my wam mówimy, oto seria Jokerowy Junior and ym, ten...
Minecraftowy dwa.
Niedługo jak mi się uda ściągnąć Hamachi, to stworzymy serwer taki, że będzie multiplayer, że będziecie tutaj, o, że tutaj będzie stał on.
Tylko jako, jako w postaci Dimitra.
Czarnowca!
Albo Gnomka.
Nie, on będzie tutaj stał w postaci yy, <gasps> kilkaset pikseli. O, teraz to <laughs> dopiero cię zjechałem. Kilku, kilkuset pikseli, bo, bo Minecraft jest z pikseli, nie? Ha! Widziałaś jakiego krytyka dostałem na tą owcę?
Kurde, rób, a nie gadaj.
No, robię.
Bo, bo jeszcze tylko minuta mi została. trzydzieści sekund. Tak dosłownie.
A! Dobra. A więc widzimy się w pierwszym odcinku. To był trailer. Nagrywał go J- Jokerowy Junior, sponsorował.
M- Minecraftowy dwa, ale sobie zmienię nazwę na, na jak to lubię Minecrafta. Nie, już wiem.
Nie wnerwiaj mnie!
Ej, wiem, na Dimitr kropka p l.
Bo ja się, bo, bo ja się nazywam tak, lubię Minecrafta na YouTube.
No to, no to ja wiem, jak się nazwę.
Ten, ten kto...
Dimitr, Dimitrowy Joker. I już.
No wy, nie wnerwiaj mnie.
Zamknij się.
Dobra, stół. Dobra.
No dobra, osiedź już y, powinniśmy włączyć jeszcze minutę nam.
A więc stworzymy... Czekaj. Yy, my tu postawimy drzwi. Dobra, lepianka zrobiona.
Ej.
Co?
Widzę, widzę, widzę!
No to jeszcze trzydzieści sekund i włączamy, bo to tak...
<laughs> Nie no, dobra. To taki Tyler był, nie? Że nie będziemy nagrywać długiego odcinka. O, siema, dziś zrobimy to i tamto.
Potem, potem jak się spotkamy, no jutro, to nagramy dwunastominutową.
Jutro, nie jutro. E, przecież jutro jest wycieczka. Więc to w środę, to w środę, obie-, jeśli ktoś obejrzy to w poniedziałek lub y, we wtorek, ten tygodniowy, ten y, dwudziestego dziewiątego lub dwudziestego ósmego tutaj, y, dwa tysiące dwunastego, kto to obejrzał, no to niech wie, że w środę wrzucimy y, o, razem odcinek, a ja spo-,
A no tak, no to po... Który będzie trwał piętnaście minut.
no, taki pełny, pełnowymiarowy. Co ja robię? No patrz, co ja robię, patrz, widziałeś, co ja robię?
No dobra, no to...
Ja tak wszystko.
No dobra, to kończymy. Nara.
Tylko jeszcze, tylko jeszcze, y, tylko jeszcze dla tych początkujących, którzy oglądają się tak Minecrafta, to y, pokażę wam, jak zrobić łóżeczko. Tak po prostu, bo i tak chce mi się już... Y, sam siebie strollowałem, widziałeś? Sam zapomniałem, jak się łóżko robi.
Mm. <laughs> Dobra, no to...
Ja to jestem.
No to na razie, do zobaczenia.
Pa! W następnym odcinku. Do widzenia. Witajcie, moi kochani. Jest...
Witajcie.
<laughs> Jest, ja jestem Jokerowy Junior, a to...
Minecraftowy dwa.
I my razem nagramy pierwszy odcinek Pyknijmy w Minecraft i luz. Yy, nie zwracajcie na to uwagi. Dobra.
Robimy nowy świat.
Jak go nazwiemy? Powiedz.
Nie wiem. Obojętnie.
Wiem. Pyknijmy w Minecraft i luz.
Minecraft.
Pyknijmy w Minecraft i luz, nie?
Mm.
Ja... No, okej. Iiii, zabawa!
No, przestań.
<laughs> Zabawa.
Jokerowy Junior, bo zaraz ja cię palnę.
<laughs> Strollowałem go.
Czekaj.
Tak się bawiłem.
Sam.
Tu, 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 tu. Jak myślisz, gdzie się zgenerujemy?
Mm. Nie wiem, w lesie. Nie.
Ty teraz to zaliczyłeś faila.
<laughs>
<gasps> Owce, owce, owce. Pierwsze co zrobić? Zabić czarną owcę. Nie wiem, tak sobie wybrałem, bo tak się wyróżnia. Niech murzyn, niech murzyna te małe, słodkie owieczki nie będą miały w swojej grupie. Wiem, jak to jest, uwierz, w mojej klasie to jest taki jeden.
Krasny.
Nie, nie krasny, krasny nie.
No dobra, nie mówmy o tym, bo widzowie się zdenerwują.
Taki, taki jeden, taki jeden na R, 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 R. Jak...
Dziś, dziś ja nie gram, bo dziś nie mogłem, więc przyszedłem.
A to ty nagrywasz filmiki? E, sorry, ja nie mogę tak skierować myszką na niego. Nie. Chyba że kamerką, ale tego nie zrobię. U, u, u.
Bo ja dziś przyszedłem.
Ua, teraz to ja faila zaliczyłem.
Bo ja teraz przyszedłem do mojego kolegi, bo dziś nie mogę grać.
To ja, to ja. Haha.
<laughs>
Chwalę się, chwalę się, to ja, to ja, to ja, to ja, to ja, to ja, to ja.
No graj to no!
O nie, jestem...
Już właśnie minutę <laughs> wyszłem.
A... Jestem Steve'em, jestem Steve'em. Nie, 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 nie. Nie! <laughs> Sorry. Obiecuję, że w następnym odcinku będę miał skina. I spróbuję się zaprosić naszego Minecraftowego jeszcze raz.
No. Dziś tylko nagrywamy pięć minut.
Tylko pięć minut?
No.
Wow, to ty sobie ten pobyt u mnie przedłużysz. No wiem, wiem, wiem.
Jeszcze zostaną trzy minuty, dwie minuty.
Pierwsze co zrobić? Lepiankę!
Kurde.
<laughs> Teraz, teraz to myślałeś, że...
Teraz jeszcze, teraz jeszcze dwie minuty zostały, drodzy państwo.
O lol, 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 lol.
O lol, lol, lol.
Sorry Hero, ja tu nic nie mówię. Nie no, żarty, Herobrine nie istnieje. Ale jakby co, uwaga, bo po moich dość...
No nie, bo ty nie masz moda.
No nie mam moda, a chyba bez modów to nie istnieje. Ale i tak się boję.
I, istnieje. Bo u mojego brata naprawdę tak było. Włączyłem ten serwer, a tutaj Herobrine mnie zaatakował bez modu.
Ale serwer multiplayer?
No.
A, to pewnie ktoś się strollował, wziął skina Steve'a i dolepił se białe oczęta.
Ale nie, to y, też na normalnym u Aliana. Bo Alian miał taki, taki normalny, wiesz, serwer.
No tak, strollowałem sam siebie.
Eee!
Widziałeś to.
No to jeszcze została nam minuta. Przepraszamy was, że tak y, krótko, ale to tak musiało, musiało trwać. Mogliśmy wcześniej przyjść.
Dobra. Lepianka prowizo. No znowu! No ja się trolluję. A ten się ryje nie wiadomo z czego. Sorry za wrażenia. Gdybym mógł, to bym tu wstawił krakra, ale nie jestem tak, nie jestem tak dobry w, dobry w edytorze filmów, że umiem.
trzydzieści sekund zostało. Jeszcze trzydzieści minut. <laughs> Mm.
Nie, to, to wiesz, taki jakby ten...
Jeszcze minutę zrobimy. Do, do...
Nie, to, to ten jak to trailer, nie? Bo y, my wam mówimy, oto seria Jokerowy Junior and ym, ten...
Minecraftowy dwa.
Niedługo jak mi się uda ściągnąć Hamachi, to stworzymy serwer taki, że będzie multiplayer, że będziecie tutaj, o, że tutaj będzie stał on.
Tylko jako, jako w postaci Dimitra.
Czarnowca!
Albo Gnomka.
Nie, on będzie tutaj stał w postaci yy, <gasps> kilkaset pikseli. O, teraz to <laughs> dopiero cię zjechałem. Kilku, kilkuset pikseli, bo, bo Minecraft jest z pikseli, nie? Ha! Widziałaś jakiego krytyka dostałem na tą owcę?
Kurde, rób, a nie gadaj.
No, robię.
Bo, bo jeszcze tylko minuta mi została. trzydzieści sekund. Tak dosłownie.
A! Dobra. A więc widzimy się w pierwszym odcinku. To był trailer. Nagrywał go J- Jokerowy Junior, sponsorował.
M- Minecraftowy dwa, ale sobie zmienię nazwę na, na jak to lubię Minecrafta. Nie, już wiem.
Nie wnerwiaj mnie!
Ej, wiem, na Dimitr kropka p l.
Bo ja się, bo, bo ja się nazywam tak, lubię Minecrafta na YouTube.
No to, no to ja wiem, jak się nazwę.
Ten, ten kto...
Dimitr, Dimitrowy Joker. I już.
No nie wnerwiaj mnie.
Zamknij się.
Dobra, stół. Dobra.
No dobra, osiedź już y, powinniśmy włączać jeszcze minutę tam.
A więc stworzymy... Czekaj. Yy, my tu postawimy drzwi. Dobra, lepianka zrobiona.
Ej.
Co? <laughs> Widzę, widzę, widzę!
No to jeszcze trzydzieści sekund i włączamy, bo to tak...
<laughs> Nie no, dobra. To taki trailer był, nie? Że nie będziemy nagrywać długiego odcinka. O, siema, dziś zrobimy to i tamto.
Potem, potem jak się spotkamy, no jutro, to nagramy dwunastominutową.
Jutro, nie jutro. E, przecież jutro jest wycieczka. Więc to w środę, to w środę, obie- jeśli ktoś obejrzy to w poniedziałek lub y, we wtorek, ten tygodniowy, ten y, dwudziestego dziewiątego lub dwudziestego ósmego tutaj, y, dwa tysiące dwunastego, kto to obejrzał, no to niech wie, że w środę wrzucimy y, o, razem odcinek, a ja spró-
A no tak, no to po... Który będzie trwał piętnaście minut.
No, taki pełny, pełnowymiarowy. Co ja robię? No patrz, co ja robię, patrz, widziałeś, co ja robię?
No dobra, no to...
Ja tak wszystko.
No dobra, to kończymy. Nara.
Tylko jeszcze, tylko jeszcze, y, tylko jeszcze dla tych początkujących, którzy oglądają się tak Minecrafta, to y, pokażę wam, jak zrobić łóżeczko. Tak po prostu, bo i tak chce mi się już... Y, sam siebie strollowałem, widziałeś? Sam zapomniałem, jak się łóżko robi.
Mm. <laughs> Dobra, no to...
Ja to jestem.
No to na razie, do zobaczenia.
Pa! W następnym odcinku. Do widzenia. Pa.